Jakie one są towarzyskie. Chodź, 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 chodź. Całe stado, a tamte biegają. Chodź, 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 chodź. Tak jest, ruszać się. Wszystkie chcą tu przyjść, no tak. Tak, tak, tak. Najlepsza to jest ta ręka, gdzie jest obrączka, nie? Bo jest co skubać. Jest co skubać, tak, jest co skubać. Tak, tak. Ja nic nie mam, żadnych smakołyków. Ale jesteście takie mądre, takie ciekawskie. Chodź tutaj, mordko. Ach.